Witam Cię w następnej części z tej gry o elektrowni atomowej w Czarnobylu, w której odkryliśmy już wiele dziwnych rzeczy. Dziwnych, dziwnych. Tam też jest śmigłowiec na tym dachu. Teraz próba, próbujemy się tam dostać. A jak nie uda się nam z, z, dostać do tego śmigłowca, to jeszcze coś wam memicznego pokażę, co już moglibyście zobaczyć w moich shortach, jeżeli y, jesteście subskrybentem mojego kanału. Mogliście zobaczyć na moich shortach. Nie widać nigdzie wejścia na dach, więc pokażę wam jeszcze coś. Teleportujemy się tutaj. Dobra. I tylko korytarz, nic tu nie ma. Tu jest jeszcze jakiś gracz. Ale całe to, co wam pokazuję, kryje się w tym kropie. O, w tym kropie. No właśnie, widzicie? Grafitowy krot. A jak tu klikniecie, to on zacznie gadać. Grafit. I trzeba nacisnąć to. I on powie ci yes, roll. Dziwne, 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 dziwne. Przykład. No widzicie? Grafit. X D. Dobra, to na niego nacisnąć tu, ale to zrobi tylko raz, to później nic tak nic nie robi. No i jeszcze jeden pracownik siedzi w toalecie męskiej, co też wam mogę pokazać, ale to jest fenomenalne. Co? Czekaj, był. To chyba musieli usunąć, to on wtedy w tej kropie siedział. Chyba że to przed reaktorem. Przed wybuchem. To jest jeszcze kuchnia. Możemy zajrzeć. Nic ciekawego. Wejdziemy jeszcze tu. I wam pokażę coś bardzo ważnego, tylko nie wiem, czy to te schody, czy te obok, ale to chyba te. Widzicie te dźwięki? Znajome dźwięki? Poczekaj, co? Chyba gdzieś leją wodę, bo to... O, dobra, jesteśmy. Tu jest swoją drogą coś wysadzonego. Powiedzcie mi, co to jest. Poczekaj, co to tam... To, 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 to. Już chyba wiem, co to jest i prawdopodobnie za... No widzicie, te drzwi są... Tak sobie. Yy, H reaktora blok czwarty. I tym sposobem dostaliśmy się tu yy, bez żadnego no, mini... O. No i dostaliśmy się na reaktora. A, woda to tu leją wodę, widzicie? Co to było?
Słyszycie? Dźwięk chodzenia po metalu, coś takiego. Mogę wam też jeszcze pokazać parę innych rzeczy na tym korytarzu, zanim... Y, błąd. A ja wiem czemu, bo on tu wchodzi po takiej zawalonej rurze. Co jest? What? Czekaj, można tu zrobić takie... Ziut. I drugi sposób od razu dostać się na reaktora. Teraz pokażę wam jeszcze coś. To dalej działa, widzicie? To dalej działa. Teraz wyjdziemy stąd, bo to tak jakby powoduje trochę, że się blokujemy. Są dziwne dźwięki. Bo już nasz poranek i zaraz gra się zrestartuje. I jak wy będziecie grać, to możecie dołączyć od nowa. Ja wam pokażę jeszcze sterownię. I to by był koniec na dziś z tą grą. No to dziwnie się dziwna rzecz, kiedy włazicie na panel. Odrzuca was goś dziwnie. Chcę jeszcze pokazać kamery. Tak wygląda elektrownia tu, tak tu. To jest moc cieplna i ja, o, ja. Tutaj widzę te dźwięki, to jest straż pożarna. Z przód elektrowni. No i tu, reaktor. Więc te dźwięki są normalne. Teraz pokażę wam jeszcze pewien błąd. Chcę iść tu na panel, to was wywali w takie dziwne miejsce, widzicie? A nie, to wtedy jeszcze coś innego się działo. Teraz już chyba to naprawili. Wtedy jak stanęliście na tym panelu, to mogliście dojść w takie dziwne miejsce. Tylko co to za dźwięki są? O Jezu, co to za dźwięki? O. Trzy możemy sobie klikać, ale to już nic nie robi, bo reaktor jest... Dobra, usunęło mi kawałek skina. Teraz już to usunęło, ale kiedyś można się było za to dostać. Tą metodą, chociaż tam był wielki problem, bo już nic tam nie było. Skąd tylko dochodzą te dźwięki, pytam się. Idziemy to zbadać. Skąd? Pytanie tylko jest jedno, czy następny film chcecie z dźwiękami, czy jednak lepiej bez?
Teraz przypominam, że część, którą wam nagrałem, była bez dźwięku. Się, była przed, była już po wybuchu reaktora. Jak dołączycie od początku, będziecie mieli tą od... Tu się zaraz powinno pokazać, serwer się resetuje za... Ale wy nie widzicie. No właśnie dźwięk ten wysiadł i... Powinno być zaraz serwer się resetuje za trzydzieści sekund. Ja wam jeszcze pokażę to miejsce. Też mi się bardzo podoba. Też chciałbym jeszcze wam pokazać piwnicę rur, ale to prawdopodobnie na następny raz. To jest taki zbiornik, z którego się leje woda. Prysznic. X D. Tu się okazało, y, otwor-, że idą otworzyć zawory do piwnicy rur. To właśnie to jest miejsce, które wam chciałam pokazać, a niestety już nie zdążę. A może? Czekaj, bo to gdzie trzeba było? Stąd tu trzeba było iść. To może jeszcze raz zdążę pokazać. Tu i na sam dół. O, jest, jesteśmy. To jest zalane obecnie wodą. A kiedy... O tyle fajnie, że po wybuchu reaktora możecie przekręcać zawory. Tylko mam jakiegoś laga i nie chcę... O! Słyszycie te dźwięki? Jakie realistyczne. Ogólnie tu się leje woda. Ja to tyle fajnie, że jak tu mamy skojarzenie wysokie. Mówię, po pierwsze nie ma reaktora. Że dźwięki to wydaje. Ty, a za ile jest reset serwera? Bo już... Dobra, już się pokazała ostatnia ta i będzie zaraz że coś takiego reset serwera. W ogóle zapomniałem czegoś powiedzieć. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować mój kanał. W ogóle, czy gra kiedyś otworzy tam dostęp? Tam coś jest, ale co? Powiedzcie mi, co tam jest. Nic? No, serwer shutdown, widzicie? I zaraz będzie... No właśnie, więc to by było na tyle. Zasubskrybujcie mój kanał i dajcie łapkę w górę.